Zadanie 30. Na 6 jednakowych kartkach napisano liczby 1, 10, 100, 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy. Z tych kartek losujemy kolejno bez zwracania 3. Bez zwracania. Oblicz prawdopodobieństwo, że suma wylosowanych liczb tworzy liczbę podzielną przez 4. No dobra, moi drodzy. Co my tutaj mamy? Mamy sumę. Sumę. Trzech kartek, <laughs> można powiedzieć, trzech liczb zapisanych na kartkach. Czyli tak, generalnie, zobaczcie, tutaj jest mały kłopot, bo o co chodzi? Jeżeli ja wylosuję sobie kolejno 1, załóżmy 100, no i 1000, no to suma to będzie 1100, 1101. I to jest, że tak powiem, jedna z możliwości. Jakbyśmy liczyli omegę, to byśmy mieli ile tutaj na 6, czyli byśmy mieli 6, 5, 4, czyli by było ile? 30 razy 4, 120 możliwości. Ale ja to mówię jakbyśmy. Ale zobaczcie, my tutaj mówimy, że suma. I w momencie, kiedy ja wylosuję inne ustawienie, 1000, 1 i 100, dokładnie te same liczby, dostanę dokładnie taką samą sumę. Czyli mamy tutaj do czynienia z kombinacjami. To jest ten wzór na stronie 17, który oznacza, że właśnie delegację, tak? Wybieram delegację trzech osób i którą wylosuję pierwszą, to tak naprawdę nieważne. Bo jeżeli załóżmy osoba A będzie wylosowana jako pierwsza, później wylosowana osoba B, a później C, no to mamy delegację ABC, ale czy jak ja wylosuję delegację CBA, no to będzie to ta sama delegacja, tak? Czyli te elementy powtarzające musimy wykluczyć. Czyli to jest strona 17 i właśnie tam jest napisane tak. Liczba sposobów, na które spośród n różnych elementów można wybrać k elementów jest równa. Tak, to jest właśnie kombinacja. Tak jak mówiłem, to wyklucza te powtarzające. No jest równa ten piękny wzór n nad k. Tu nie ma kreski ułamkowej, moi drodzy. I teraz tak, ustalamy, co mamy. Mamy powiedziane liczba sposobów, na które spośród n różnych elementów, czyli nasze n w tym momencie to będą wszystkie elementy, można wybrać k elementów, k kombinacji. Czyli tu w momencie musimy 3 elementowe.
No to mamy 6 nad K, 6 nad 3, sorry. Czyli co to w ogóle znaczy? I tutaj, co ciekawe, przychodzi nam na pomoc strona druga, czyli wyjaśnienie tego, co tutaj zapisaliśmy. Mamy, że jak mamy taki symbol 6 nad K, jak mamy taki symbol 6 nad 3, to jest po prostu 6 silnia przez 3 silnia, 6 odjąć 3 też silnia. Co to jest ta silnia? Jeżeli mam 5 silnia, to znaczy, że to jest 5 razy 4 razy 3 razy 2 razy 1. Czyli w tym momencie mamy 6 silnia. Tutaj, żeby uprościć to liczenie, ja zacznę od trójki. Trójka to jest ta końcówka tu, 3 silnia, nie? No to to będzie jeszcze razy 4, razy 5 i razy 6. Uwierzcie, nie lubię tego mnożyć, więc właśnie tak to uprościmy. Mamy 3 silnia pod spodem i 6 odjąć 3 też jest 3 silnia, czyli będzie 3 razy 2 razy 1. Dobra, czyli co? To się pięknie skraca. 3 razy 2 jest 6 i to się skraca z tą szóstką, czyli wychodzi na to, że mamy 20 tych wszystkich kombinacji razem wykluczających się, z uwzględnieniem tych powtarzających się, czyli te zostały wykluczone, czyli 20 możemy ustawić wszystkich tych sum. No dobra, i to jest dopiero nasza omega. To nie, mówiłem jakby. Czyli powtarzamy znowu procedurę, bo ten sam wzór będzie. Bo teraz mamy zastanowić się, kiedy dostaniemy sumę podzielną przez 4. No i tu łatwo się zastanowić, suma będzie podzielna przez 4, kiedy końcówką będzie 100. Czyli nie może być jedynka, nie może być dziesiątka. Dopiero od setki. No i jak do setki dodamy 1000, czy tam 10 tysięcy, czy 100 tysięcy, to końcówka będzie nam się zgadzać, bo definicja podzielności przez 4 mówi, że liczba jest podzielna przez 4, kiedy dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę podzielną przez 4. No tu będzie mieć zawsze pełne setki w tym wypadku i wtedy zawsze będzie podzielne przez 4, czyli w tym momencie będziemy mieć n równe 4, bo z 4 już losujemy, ale też K3, bo 3 liczbowe delegacje, że tak powiem. Czyli to będzie 4 nad 3 Czyli to będzie, i już tutaj podstawiamy do wzoru, czyli to będzie n silnia, czyli 4 przez 3 i 4 odjąć 3, sorry, zamyśliłem się. 3 też silnia, czyli tu będzie co? 3 silnia razy 4, hop, przez 3 silnia, czyli będzie po prostu jeszcze <laughs> 1 silnia z tego nawiasu. To się pięknie skraca, 1 silnia, no to jest 1, czyli 4 przez 1 to jest 4, czyli wychodzi na to, że prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest po prostu 4 na 20, czyli 1 piąta.